Oficjalnie Puchar Polski już nie istnieje i jest to teraz aktualnie STS Puchar Polski. Oraz poznaliśmy wszystkie pary 1/32 finału. 5 drużyn nie zobaczymy w tym. Jest to Legia Warszawa, Lech Poznań, Raków Częstochowa, Jagiellonia Białystok oraz Pogoń Szczecin. Jeśli chodzi o te pary, to taką pierwszą parą wylosowaną jest Hutnik Kraków, który zmierzy się z Siarką Tarnobrzeg, Miedź Legnica, która zmierzy się z Pogonią Siedlce, Avia Świdniki z Ruchem Chorzów, Flota Świnoujście z GKS-em Jastrzębie, Gryf Słupsk z Polonią Warszawa, Stal Rzeszów z Koroną Kielce, Śląsk Wrocław z Lechem Tomaszów Mazowiecki, ŁKS Łomża z Odrą Opole, Legia Warszawa 2 z Górnikiem Zabrze, Znicz Pruszków z Małą Panew Ozimek, Cracovia z Górnikiem Łęczna, Korona Kielce 2 z Piastem Gliwice, Polonia Środa Wielkopolska z Olimpią Grudziądz, Odra Bytom Odrzański, która jest debiutantem, z Wisłą Kraków, Lechia Gdańsk z Pogonią Grodzisk Mazowiecki, Świt Szczecin z Miedzią Legnicą 2, Arka Gdynia z Motorem Lublin, Stal Stalowa Wola z ŁKS Goczałkowice Zdrój, które też są debiutantem, GKS Wikielec z Podbeskidziem Bielsko-Biała, Radomiak Radom z Zagłębiem Lubin, Zawisza Bydgoszcz z GKS-em Tychy, Bruk-Bet Termalica Nieciecza z Widzewem Łódź, Chojniczanka Chojnice z Beskidem Andrychów, Polonia Bytom z Wartą Poznań, GKS Katowice z Wisłą Płock, ŁKS Łódź z Chrobrym Głogów oraz Stal Mielec z Puszczą Niepołomice. Tak, dwie ciekawostki. Pierwsza, że żaden z klub z Krakowa nie zagrał u siebie, ponieważ Hutnik zostanie podjęty w Tarnobrzegu. Wieczysta odpadła, Wisła Kraków zagra przeciwko debiutantowi w Bytomiu Odrzańskim, a Cracovia zmierzy się w Łęcznej. Niestety reszty klubów z Krakowa nie mamy, ani Garbarni, ani słabszych klubów. Że zobaczymy ponownie Łukasza Piszczka w Pucharze Polski, to jest plus. Niestety nie zobaczymy Michała Pazdana. I druga to mianowicie, że każdy klub gorszy będzie podejmował u siebie tą drużynę oraz jeśli z tej samej ligi, gospodarzem będzie drużyna, która została wylosowana jako pierwsza. Tak, tutaj macie po kolei, jak wygląda cała drabinka. Na chwilę obecną nie ma podanych ani dni, ani godzin. Najprawdopodobniej odbędzie się to w dniach około od 23 do 27 września, ale to jest tylko przypuszczenie aktualnie. Jak więc dajcie znać w komentarzach, kto według Was w tym roku wygra Puchar Polski. Czy będzie to Legia, czy jednak wreszcie Pogoń Szczecin, która aktualnie dwukrotnie z rzędu jest srebrnym medalistą Pucharu Polski.